Cześć, witam Was z Chorwacji. Jak widzicie, dzisiaj jestem na kempingu, gdzie stoją oto takie smoki. Jakie to jest wysokie, jaki ja jestem przy tym mały, naprawdę. Potężne maszyny. I ciekawe jest to miejsce, jeśli chodzi o chodzenie z wykrywaczem, bo w tamtym roku, jak pamiętacie z poprzednich odcinków, zbyt dużo nie znalazłem. I strasznie żałuję, bo właśnie pierwszy dzień, tak jak w tym roku, zacząłem tutaj na tym kempingu, nurkując tu w tej wodzie. No i to było najwięcej, co mi się udało przez cały wyjazd znaleźć i to jeszcze nie wykrywaczem zwykłym, tylko pinpointerem, nurkując tutaj. No i tak żałowałem, że tego nie nagrałem, że postanowiłem, że w tym roku już się poprawię i wam to nagram. Oprócz plaży tamtej tam, mamy jeszcze tutaj taką marinę, tam są motorówki. Tu niby jest plaża, ale z tego co wiem, no to mało kto tu się kąpie, no bo jak widzicie pełno szuwarów, no to jest bardziej taka przystań. Dlatego idziemy tam, gdzie w tamtym roku. W tym roku mój setup uaktualniłem tylko i wyłącznie o rękawiczki do takie, takie lekkie, ale takie gumowane, bo tyle szkła, gwoździ jest w wodzie, żeby się na czymś nie przeciąć, to lepiej to założyć. Ciekawe, jak będzie się w rękawiczkach nurkować. I pierwsze wejście na Chorwacji do wody. Od razu w takim sprzęciorze. Uuu, no co?
No tak, w tamtym roku byłem tam jesienią, więc wszystko co miałem znaleźć już znalazłem i wyciągłem. Jedynie co, no to co tam mi się ominęło, to teraz się trafiło, ale są to kuny, czyli już stare, nie, nic nie warte e, monety. Z tym, że jak będę miał potem jeszcze siły, to się dowiedziałem, że jednak w tym roku tutaj chodzą na plażę właśnie się kąpać. W tamtym roku nikt nie chciał, bo woda no niezbyt jest zadowalająca, ale skoro w tym roku wszyscy wolą tu chodzić, się kąpać, to trzeba patrzeć tu.
Jak będą siły, to pójdę jeszcze. Ale na razie czas iść na spacer. Jak widzicie, sąsiedzi na razie gdzieś pojechali. No taki mały jest przy naszym samochodzie. Potwór wielki. Patrz. Ale co oni to mają pod spodem? Oni myją ten? Drogę? Widzisz? Przejdę się tutaj, bo jak widzicie, co roku tutaj panuje e, inna moda. Ja nie wiem, czy ludzie co roku wymieniają swoje kampery, czy coś, czy tutaj są wszyscy tacy bogaci, że po prostu nie wiem, co się dzieje, ale co roku tutaj widzę coś nowego. Teraz jest moda na jakieś takie smoki, ogromne kampery. Patrzcie, jakie krzesełka są przy tym małe. W tamtym roku tutaj były takie, takie jakby domki drewniane na kółkach. Patrzcie, jak tu ktoś z rowerami i ten z jakimś fajnym samochodzikiem. Bardziej. Fajna sprawa. <laughs> Dwuosobowe. O. Takim w nadmorskiej. Fajny. Idziemy dalej. Czy coś ciekawego jeszcze nam tu wpadnie w oczy, bo zawsze w takim miejscu, zawsze w takim miejscu widzi się dużo nowinek technologicznych. Tu macie antenę Starlinka. Dużo nowinek technologicznych, dużo ciekawych rzeczy też można podpatrzeć. Podobno, że tutaj właśnie na tych fajnych deskach takich pływają. Jak będą w wodzie, mam nadzieję, że się uda dzisiaj ich zobaczyć, no to wam też pokażę. W tamtym domu, w tamtym roku było pełno tutaj takich właśnie domków drewnianych na kółkach, a w tym roku ani jednego, ciekawe. Bardzo ciekawe. No i tu już raczej tak standardowo. Nic dziwnego, nic nowego nie widzę. Ale się przejdę, poglądam. Jak coś znajdę ciekawego, to jeszcze wam pokażę. Tu mają fajne miejsca w pierwszej linii brzegowej. I to już jest, kurczę. Fajnie. Klif. <laughs> Kemping bardzo fajny, jak widzicie. Bardzo dużo kamper i przyczep. Mimo tego, że sezon dopiero się zaczyna, no to jest tu naprawdę dużo tych jednostek. I tu jest coś drewnianego. Jest taki jakiś domek tutaj. dwadzieścia pięć na godzinę, no to czyli to chyba jedzie na kółkach. Tu mamy jakiś piecyk, ale ciekawy, nawet z tarasikiem. Nie no, takiego czegoś nie widziałem. No i to są te domki tego typu, co wam mówiłem, że ostatnio w tamtym roku było tego dużo. Ale tam bardziej przy, przy wodzie. I też jest to dość sporych rozmiarów, jak widzicie.
Tutaj zejście na dół, prywatna plaża. Ale jak to wygląda? Tu mamy maszynkę do robienia wina w ogóle? Fajnie. Dwa tarasiki. No i takie nietypowe konstrukcje. Ciekawostki można znaleźć, chodząc sobie tak po kempingu. Kolejny smok, wielki kamper. Chociaż ten kamper w porównaniu do tego domku wcale nie jest jakiś wyższy. Bym powiedział, jest bardzo podobny. Proszę, wakacje. Tu jaki fajny sprzęt. Rubicon z dokładanym namiocikiem. Fajne, fajne sprzęty. Niektórzy specjalnie, żeby zobaczyć nowe sprzęty kempingowe, jeżdżą na jakieś targi, do jakichś budynków. Po co? Wystarczy przyjechać na kemping do Chorwacji. Figi, ale jeszcze żadne niedojrzałe, nic nie zjemy. Tam takie fajne Westfalie, stara przyczepa. O rany, ale jakaś taka rozwalona. Tutaj drzwiczki odpadły i w środku gruzowisko. Pagaj tam jest. No ciekawe czemu. Czemu tutaj leży i się sypie. Bez rejestracji. Sieci rybackie też jakieś deseczki tam są. No ciekawe. To już tak z tyłu kempingu było. Nie w linii brzegowej, tylko już tak pod łazienkami. Tak się wydaje, że to są łazienki, bo tutaj jeszcze nie byłem. Ale na to wygląda, że to łazienki będą. Łazienki i jakieś takie bardziej miejsce odpoczynku. To pewnie były te stoły do ping-ponga. Ping-pong, ping. Tylko że siateczki niezamocowane. Tak przynajmniej to wygląda, no bo palenisko, a też będę musiał zrobić rybę, nie tutaj. Tak jak mówię, na razie nie jesteśmy na miejscu docelowym. Bardziej w cieniu, pod sosenkami. Można sobie przyczepę położyć, postawić lepiej, bo nam nie grzeje, no ale też nie mamy wtedy prądu z solarów. A wiadomo, że jak tu świeci słońce, nie ma chmur, to tu się bardziej solary opłacają niż w Polsce, nie?
Tutaj ktoś sobie przyjechał z małą łódeczką, ribem. Ciekawe ile koni. dwieście koni. No to już takim się pośmiga. Dwustukonnym ribem. Na takie warunki idealny. Kolejny potwór. Duży kamper. Fajny, fajny motorek, taki niecodzienny. Przypomina kółkami nadmorskie elektryki. Takie co jeżdżą nad, nad polskim morzem. Można wy-, wynająć. Takie Suzuki. Ciekawe. Takiej konstrukcji jeszcze nie widziałem. Wygląda to ciekawie. O. A z tej strony trochę inaczej wygląda. Ale ciekawe, ciekawy motorek. Taki właśnie <laughs> wakacyjny. Tutaj wszędzie stały łódki, ale widzę, że powypływali. A, no to nie wiem, czy jest sens tam iść, skoro tak mało łódek tu jest. Bo wczoraj to było tu zostawione, tu, tu. No wszystko to było w łódkach, a teraz widzę, że powypływali ludzie. Teraz ładujemy się tam do wody. Tutaj teraz wszedłem do tej wody i tu jest taki piaseczek. I długo idę i jest płytko. I teraz właśnie się zastanawiam, co mam robić? Czy wziąć e, rurkę do nurkowania i nurkować jeszcze z rurką, czy iść sobie po duży wykrywacz? Ale chyba wezmę rurkę do nurkowania i sobie tutaj tym się pobawię. Tak zrobimy. Wróciłem właśnie na plażę, mam już rurkę do nurkowania i ogarnąłem ustawienia tego Mi czwóreczki. Teraz ustawione jest na większą głębokość, czułość, także może więcej tu wyciągniemy.
Sytuacja wygląda tak, że wyszedłem już z wody, bo po pierwsze jest tu za płytko na poszukiwania pinpointerem, po drugie za duży obszar, a po trzecie już mi się trochę zimno zrobiło, więc przeniosłem się teraz na duży wykrywacz. No i odezwę się, jak coś znajdę, bo już mam mało baterii w kamerce. Tu mam cholernie ładny sygnał, trzydzieści trzy. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie daleko kopać. Niestety wielkie aluminiowe wieczko od puszki. W końcu jakiś fancik dzisiejszego dnia. Dwa eurasy wpadły. Fajnie. Z takiej dziurki. O, w takim miejscu. A tu jest bar. A tyle już przeszedłem. I w ten oto pozytywny sposób kończę ten odcinek, znajdując dwa euro. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Subskrybujcie po więcej. I co? Piszcie fajne komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!